Znajdujemy się teraz w Teatrze Szóste Piętro. Jesteśmy na premierze Love w reżyserii Eugeniusza Korina.
Z dwoma wspaniałymi kreacjami damskimi, Anny Dereszowskiej i Joanny Liszowskiej, i męskimi dwoma rolami Marka Kality i Lesława Żurka.
Tak mnie zaczarowali, że zapomniałam, że to są tacy moi koledzy, moje koleżanki, z którymi gram w innych spektaklach.
Konstrukcja też przestrzeni scenograficzna jest niezwykle frapująca i ciekawie jest, wciąga widza.
Wyszłam właśnie pełna emocji, z jednej strony smutku, ale też bardzo się ubawiłam.
Powiedziałem Ani i Joannie Liszowskiej, że przychodząc na to przedstawienie i widząc, jak one grają, czuję się dumny jako dyrektor i ich kolega, bo wzrusza to widza, kiedy ogląda ich rolę.
Wspaniałe to jest, że zarówno Korin, jak i Michał po prostu wybierają te materiały, które tak obnażają te wszystkie nasze po prostu kobieco-męskie historie.
Zapraszam Państwa na to przedstawienie bardzo, bardzo serdecznie.